Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson i w tym filmie pokażę Wam, jak założyć swój sklep na Etsy. Oczywiście można założyć sklep wchodząc na stronę etsy kropka com, ale jeśli klikniecie na link poniżej tego filmu i założycie sklep poprzez link, który ja rekomenduję, otrzymacie wtedy za darmo umieszczenie czterdziestu sztuk produktów, które Wy chcecie sprzedać. W przeciwnym przypadku umieszczenie każdego produktu na Etsy kosztuje dwadzieścia amerykańskich centów. To nie są duże pieniądze i nawet jeśli skończą Wam się te czterdzieści pozycji, to warto nadal mieć sklep na Etsy, dlatego że to nie są duże pieniądze za wrzucenie takiego właśnie produktu na Etsy. Dlaczego warto mieć sklep na Etsy? Jeśli, jeśli jesteście rękodzielnikami, gdzieś po prostu musicie sprzedawać swoje produkty. A Etsy jest po prostu miejscem, w którym spotykają się zarówno rękodzielnicy, jak i ulubieńcy rękodzieła, którzy lubią nabywać rękodzieło z całego świata. Tutaj widzicie, że Etsy ma dwadzieścia pięć milionów członków w tej chwili. dwadzieścia pięć milionów ludzi ma swoje konto na Etsy i niekoniecznie wszyscy sprzedają, ale po prostu, żeby kupić, też trzeba mieć tam swoje konto. Jeśli sprzedajecie, umieszczacie swoje produkty, to tak jak mówiłam, umieszczenie jednego produktu kosztuje dwadzieścia amerykańskich centów, z tym, że klikając tutaj na ten link i zakładając sklep, będziecie mieć czterdzieści pozycji darmowych, a następnie od każdej sprzedaży Etsy zabiera trzy i pół procenta. Dlaczego? Po prostu dlatego, żeby móc utrzymać tą stronę. To nie są duże pieniądze, trzy i pół procenta to jest bardzo mało. Także klikając na ten link, przechodzicie do takiego okienka i tutaj możecie po prostu albo zarejestrować się przez Facebook, albo przez Google plus, albo po prostu wypełnić swój adres mailowy i wpisać hasło. Następnie przeczytać tutaj Terms of Use dla własnego czystego sumienia i potem klikając tutaj na ten niebieski przycisk zakładamy sklep na Etsy. Ja nie będę tutaj wypełniać, dlatego że ja już mam sklep, ale pokażę Wam dalej, jak to wygląda w środku.
Tak wygląda strona tytułowa, ale my przejdziemy po prostu do naszego profilu, który będziemy uzupełniać. I ja tutaj wybieram Account Settings i po prostu klikając na to mam tutaj różne możliwości do wypełnienia. Tutaj mogę zmienić hasło, tutaj mogę połączyć się z Facebookiem i z Twitterem, tutaj mogę zmienić dane. Byliśmy tutaj i klikając tutaj na profil, to jest to samo, co mamy tutaj. I po prostu wypełnijcie swój profil dokładnie. Napiszcie coś o sobie, dlatego żeby ludzie, którzy kupują od Was, wiedzieli po prostu, od kogo kupują. Możecie wybrać tutaj swoje zdjęcie. Po prostu klikając tutaj, wybieracie ze swojego komputera jakieś zdjęcie, żeby tutaj załadować. Tutaj wypełnijcie dalej, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, w jakim mieście mieszkacie. Można wypełnić datę swoich urodzin i napiszcie coś o sobie. Napiszcie po prostu, żeby ludzie, którzy od Was kupują, wiedzieli, kim jesteście. To jest bardzo ważne, dlatego że dzisiaj każda sprzedaż odbywa się na zasadach zaufania i ludzie po prostu raczej boją się kupować od osób cichociemnych. I nie zapomnijcie kliknąć tutaj na, na to, żeby zapisać zmiany. I tutaj po prostu są informacje o nas, ale żeby założyć sklep na Etsy, przesuwamy stronę na sam dół i tutaj na samym dole po prostu są różne linki i przede wszystkim mamy link Open Shop, otworzyć sklep. Klikamy na ten link i teraz na Etsy sprzedajemy te rzeczy rękodzielnicze, które, które sami zrobi, zrobiliśmy. Można sprzedawać rzeczy używane, ale muszą być to rzeczywiście takie antyczne rzeczy, które są dwadzieścia lat starsze albo jeszcze starsze. To nie ma być żaden lumpeks, tylko po prostu stare rzeczy pełne wartości. Albo można także sprzedawać produkty do wyrobu rękodzieła. Tutaj na przykład produkty do wyrobu rękodzieła, stare, antyczne produkty albo rzeczy, które wyprodukowaliśmy sami. I to jest bardzo ważne, że to mają być nasze rzeczy i nasze zdjęcia. I klikamy tutaj na link, żeby otworzyć sklep. To trwa troszeczkę.
Po prostu tutaj teraz zadaje mi pytanie, dlatego że ja mieszkam w Szwecji, to pyta, czy chcę używać szwedzkiej korony i czy chcę używać Szwecji jako miejsce mojego sklepu. Ja chcę tutaj to zmienić. Jest kilka języków, nie ma języka polskiego, także dobrze jest znać angielski. Może kiedyś język polski się pojawi, nie wiadomo, ale no ja wybieram język angielski. Ja chcę mimo wszystko sprzedawać w dolarach amerykańskich, dlatego że to jest najbardziej popularne. Jest też, są też polskie złotówki. No a miejscem mojego sklepu no jest Szwecja. Nie da się ukryć, po prostu mieszkam tutaj. I teraz tak, przechodzimy do miejsca, w którym należy wybrać nazwę swojego sklepu. I teraz na temat nazwy sklepu. Nazwa sklepu to jest inna historia. Po prostu tą nazwę sklepu trzeba wybrać w dobry sposób. Ja piszę w innym opracowaniu, jak wybrać nazwę na taki sklep. Po prostu tutaj sobie wybierzecie i nazwę sklepu można w każdej chwili zmienić. Więc ja piszę tylko po prostu nazwę, jakąś nazwę. I teraz przechodzimy do strony, na której będziemy umieszczać nasze produkty. I po prostu taki produkt trzeba tutaj wrzucić tylko po to, żeby móc przejść dalej. Ja nie będę tego tutaj Wam pokazywać w tej chwili, dlatego że ja mam swój sklep. Tutaj był pokazany tylko przykład i ja teraz pokażę Wam w moim sklepie, jak to wygląda. Tutaj po prostu, kiedy przejdziemy już wszystkie tamte etapy, które były zaznaczone na tamtym obrazku, to tutaj będziemy mieć nasz sklep. Tu możemy zobaczyć sklep, tutaj jest nazwa sklepu, tutaj jest baner, który także jest bardzo ważny i tutaj są produkty. Możemy tu także zobaczyć inne rzeczy w tym sklepie. Tutaj mamy dodawanie produktów, tutaj mamy wszystkie zamówienia, tutaj mamy promocje. Jeśli chcemy promować za pomocą Etsy, robić jakąś reklamę. Tutaj są nasze rachunki po prostu, które płacimy do Etsy, a także płatności. I jako płatności mam PayPal. PayPal jest bardzo Popularny. I tutaj mamy na końcu mamy pomoc. Można sobie po prostu sporo poczytać o Etsy. To jest taki podręcznik dla sprzedającego na Etsy, na co warto patrzeć. Tutaj są różne fora, na których można dyskutować różne sprawy i pytać się. Tutaj są aplikacje i także pomoc. Tu, tu ważne są te y, ustawienia w sklepie. Jak wszystko wygląda, po prostu ten tekst, który wpisujemy tutaj, pokazuje się tutaj zaraz pod nazwą sklepu. Tutaj mamy nasz baner sklepowy, który powinien być siedemset sześćdziesiąt na sto pikseli. Takie są wymiary tego baneru na Etsy, w sklepie na Etsy. Tutaj można się podłączyć do Facebooka, do Twittera. Szkoda naprawdę, że nie do innych kont na innych mediach socjalnych, ale bardzo dobrze, że jest Facebook. I tutaj możemy po prostu wpisać troszeczkę o naszym sklepie. Ja nie mam za wiele, można napisać więcej. Także tu są ważne sprawy. Tu, tutaj można opisać troszeczkę historię sklepu ze zdjęciami i z opisem. Tutaj można dodać więcej po prostu osób, które zajmują się tym sklepem. Tutaj po prostu są różne opcje, które można także zaznaczyć. Tak wygląda sklep na Etsy. Dobrze jest po prostu znać angielski. Tutaj jest sklep, tu pokazuje się właściciel, tu są dane, tu jest podlinkowane do naszej strony na Facebooku i do Twittera. Tutaj mówiłam o tym, że szkoda, że nie do mediów socjalnych, ale powiedzmy, że jak mamy produkt, to mamy i Facebook, i mamy Twittera, i mamy Tumblr, i mamy oczywiście Pinterest, także po prostu klikając na pin it, każdy może kliknąć. Przechodzimy do Pinterestu, gdzie możemy przepinować nasze własne produkty na naszych tablicach. Tutaj jak, tu jak mamy produkt, to mamy opis produktu. Dobrze, żeby ten opis miał kilka linijek. Dlaczego będę o tym mówić w innej publikacji. To by było na tyle, tak się zakłada sklep na Etsy. Życzę Wam powodzenia. Jeśli macie pytania, po prostu pytajcie w komentarzach. Ja na wszystkie pytania postaram się odpowiedzieć. Dziękuję bardzo.